Okej, a więc kolejnym telefonem będzie taka to oto Nokia 6150 bodajże. Kupiłem ją na targach za 20 zł. Ona się włączała. <laughs> A czy bardziej się włączała? Włączało się podświetlenie, bo ekran się nie chciał włączyć. Ale zrzuciłem baterię i przestała działać bateria. Zresztą posłuchajcie, jak trzeszczy ta bateria. Więc no. Kolejnym telefonem będzie takie oto HTC. Go jeszcze nie pokazywałem chyba w kolekcji telefonów. Bo go dostałem od dziadka. To był telefon mojego dziadka. Tak, mój dziadek nie korzysta z telefonów dla seniorów, tylko normalnie ze smartfonów. Ale w nim się zepsuła niestety bateria, więc jest trochę pobity. Dziadek go kupił kiedyś w Lombardzie, z tego co pamiętam. No i teraz będzie telefon legenda. Kto z was pamięta z pierwszego odcinka kolekcji telefonów, jak przedstawiałem ten oto telefon? Jest to HTC, kurde, ale nie powiem wam, jaki to jest HTC. Tutaj też nie wiem, jaki to jest HTC. Czy to jest chyba... Nie wiem, kurde, co to jest. Oj, o, tak sobie usiądę. Nie wiem, co to jest za telefon konkretnie, ale moja mama go korzystała kiedyś z niego. I z tego, co pamiętam, to on już nawalał, bateria z nim wysiadła i w ogóle już nie działa. Ale tak jak mówiłem w pierwszym legendarnym, kultowym odcinku mojej kolekcji telefonów, nie tylko z mojej rodzinnej opinii jest taka opinia, bo ponoć też słyszałem w innej czyjejś kolekcji telefonów, że ten telefon był słaby za swojego żywotu. Oczywiście. Kolejny telefon to Nokia E51 ze śmietnika w Biedronce. <laughs> No a jak? Darmowy telefon, nie? No i co? Ona, jakby to powiedzieć, działała, ale się włączała i było tutaj napisane, żeby potwierdzić coś od operatora i dalej nie chciała się włączyć. Więc pozostawało nic innego, jak ją wyłączyć, nie? No, więc taka oto E51, E52, przepraszam najmocniej. Kolejnym telefonem będzie Nokia. Jest to Nokia 500. Dokładnie tak. Nokia 500. Kolej. I ją sobie kupiłem w Lombardzie. Tego HTC też kupiłem w Lombardzie. Tylko nie pamiętam, co to będzie, ale to jest dziwny HTC, bo on tak się składa, ma ten. Ma Windowsa Phone. O, kolejnym telefonem jest taka to Nokia Lumia jakaś tam. Moja mama, znaczy, co ja gadam, ja znalazłem ją w piwnicy i to był telefon mojej mamy. No, on pod ładowarką się włączał, ale tam jakiś był komunikat, czy chyba bateria zepsuta czy coś. Widać, że jest mocno pobity. O, ja go nie testowałem, w takim stanie go znalazłem. No. I dalej mamy takiego oto Hikera. O kurde, kiedyś rozpakowałem nie swoją skarbonkę, nie? I za te pieniążki sobie <laughs> kupiłem telefon, a one miały być na coś innego. Już nie pamiętam tam na co konkretnie, ale na coś miały być. A ja sobie za to kupiłem telefon w Lombardzie. Ten telefon niestety ma ekran zniszczony. To jest Hiker Classic 2. Kupiłem go z pudełkiem, ale pudełko gdzieś wcięło. No. Samsung Solid coś. Tam. Nie powiem wam, jaki to był. GT coś. On chyba z zestawu urodzinowego i z tego co pamiętam, to on działał. A w ogóle przez jakiś moment nie pamiętałem, że mam taki w kolekcji. Dopiero ja teraz sobie o nim przypomniałem jakby. No i kolejny telefon to taki Samsung. O. Samsung Galaxy Trend bodajże. Tak, no. I on działa. Na waszych oczach działa. Nigdy nie byłem w plusie, jakby co. Ja jestem w Playu, Team Play, nie? Piszcie w komentarzach Team Play, Team Orange, Team Plus, czy Team T-Mobile, czy może Team Red Bull, Team Heja. Ja zawsze byłem w Playu od samego <laughs> początku życia. Tak, ja pierwszą kartę SIM miałem od 7 roku życia, może 8. Nie, 7 lat miałem chyba, jak miałem numer, no, albo może nawet i 6. Tyle długo się włącza. O, jest. <laughs> Mam tu takie gierki. To jest chyba moja ulubiona na tym telefonie, no. Sandbox.
Jak się kurde tworzyło wodór? Poprzez jaką reakcję, powiedzcie mi? Szkło. To na pewno nie było szkło, ale przez coś? No kurde, przecież cyna jest ten. No, to co, że nie pomyślałem, dobra. Dobra. Podziękujemy tobie. Kolejnym telefonem będzie Maxcom MM135. Go dostałem od swojego wujka, siostry mojej babci. No, od siostry swojej babci i on działał, z tego co pamiętam. No i o, to jest mój nowy nabytek. Kazam, jaki Kazam? Live B5, no. I on działa, w środku znalazłem kartę SIM, nie? Włączam sobie ten telefon. Mówię, no dobra. Ten telefon każe mi podać PIN. No mówię, no dobra. Wyciągam kartę SIM, nic z tego nie będzie. A od spodu karty SIM napisany jest PIN, nie? Kurde, to jest zabawna historia, nie? Na targach za 5 zł. I gość nie dość, że dał mi ten telefon za 5 zł, to pozwolił jeszcze mi wybrać sobie jeden telefon gratisowo, bo on miał tam 4 telefony. I później się cofłem i wymieniłem tamten telefon, co sobie dobrałem za gratis, ponieważ ja się zorientowałem, że mam tamten telefon i jeszcze nie miał jak rozmienić z dychy, przez co dał mi tak jakby ten telefon mnie kosztował 4 zł, bo o złotówkę mniej, bo w dwójkach ten mi rozmienił. Więc dziękuję panu i ten telefon, co sobie dobrałem w gratisie, to taka oto Nokia bodajże 105. 105. Nie, nie 105. TA 1034. Czy 1030, no 1034. Dostałem go z napuchniętą baterią, ale bateria działa o dziwo. Też nie powinienem jej ładować, ale come on. Łap życie za rogi. <laughs> Za rogi. No. I on działa też. No fajny telefonik, no fajny, fajny, fajny. Więc no. Kolejnym telefonikiem jest Motorola C651. Ją też mam z zestawu od babci Zosi świętej pamięci i od mojego taty.
I tak. Ten telefon, nie wiem, czy działa. Natomiast jak go ładowałem, tak oryginalną ładowarką, bo wiem, że Motorola się nie ładują zwykłą, tylko oryginalną, musi być oryginalna Motorola. I też próbowałem podłączać styki do prądu, w sensie, że wiecie, miałem kabelek USB i zahaczałem o styki i podłączałem do prądu i też nie działało, więc na razie jestem w przekonaniu, że nie działa, ale może działa. Teraz Nokia 3310, znaczy co ja gadam, 3110 z plusa. Ją dostałem od takiego wujka, od wujka Kaczora i od świętej pamięci drugiego wujka Kaczora, czyli kolegów mojego taty, 97, nie? A więc nawet całkiem dobrze zachowana. Mimo tego, że tutaj ma uszczerbione i jeszcze ma tutaj pęknięte, ale tak poza tym, szczerze mówiąc, bardzo ładny stan, nie? Znaczy bardzo ładny, no. No po prostu kolekcjonerski. Co ja gadam za bzdury, to nie jest kolekcjonerski stan. Ale dobra. Teraz Samsung Wave coś tam, on też wystąpił chyba w piątym odcinku, czy w trzecim, czy w drugim, tam nie pamiętam, też legenda. Patrzcie na to. To je bajero, nie? I on ma problemy z baterią, ale generalnie też działa. Babcia mi go zamówi, świętej pamięci babcia i tata mi go zamówili na Allegro. No i fajny telefon. Co by tu więcej powiedzieć, podoba mi się. No. Jeszcze tak. Ten LG go też znacie dobrze. No, on działa, bo ostatnio go ładowałem, ale jest rozładowany, to wiem. No, low battery. No, wiedziałem. Oprócz... O kurde, jeden LG mi spadł. Ale oprócz tego to jeszcze jest taki LG z takim wałeczkiem fajnym. Kurde, czy ja go przedstawiałem? Chwila namysłu. Chyba nie. Te dwa są z zestawu. Natomiast ten trzeci LG jest ze śmietnika i go chyba przedstawiałem już, a więc nie będę tym zanudzał. Ale fajny taki LG, telefonik działający. Wszystkie trzy działają. Oprócz tego CAT B26.
Babcia mi go kupiła na urodziny, z tego co pamiętam, w Neopunkcie, bo u mnie w rodzinnym Stęszewie na ryneczku jest Neopunkt. Na rynku, znaczy na rynku, bo tam nic nie sprzedają, ale się nazywa rynek. Też mój jeden z nowych zdobyczy z targów to jest Philips Physio 822. Niesamowicie się cieszę, bo Philipsy są rzadkie. I co by tu powiedzieć? Bardzo fajny telefon, tylko że niestety nie wiem, czy on działa. Za 15 zł na targu kupiony, więc no, takie fajne. Bajero. Lubię ten telefonik. 2002 rok. A nie wygląda, szczerze mówiąc, na 2002 rok. Nie wygląda, nie wygląda. I oj, oprócz tego tutaj jeszcze taka Motorolka V500, też chyba z zestawu. Muszę się zastanowić. Tak, z zestawu ta jest też. I też nie wiem, kurde, czy ona działa. Tu no, Nokia, ale jaka? Będzie 6030? Chyba. Kurde. Ej, niepotrzebnie sprawdzałem, bo miałem rację, 6030 z roku 2007, ale też, kurde, nie wygląda na 2007. Ona działa, chociaż jest na bank rozładowana w sumie, ale go ją kiedyś kupiłem w Lombardzie. I ona ma tutaj, jakby popatrzeć tak pod światło, nie widzicie, ona ma tutaj lekko rozlany ekran, ale to w niczym nie przeszkadza, bo tak to wszystko działa, to jest tylko taka mała kropeczka. Kolejnym telefonem jest BlackBerry. Jest BlackBerry B520. Nie kurw, tak jak ten. Tak jak możecie myśleć, tak jak można myśleć po tym napisie, to nie jest BlackBerry Curve, tylko to jest BlackBerry B520, kupiony w Lombardzie i on działa. No działa? Działa, przecież ja ci niedawno ładowałem, chłopie. Co jest? A, tam mam cię gdzieś. Znaczy w sumie nie mam gdzie gdzieś, bo jesteś moim telefonem oczywiście. Niestety ta część jest zrobiona z tej głupiej gumy, która w tym przypadku nie tyle się klei, co po prostu się kruszy, nie? I dlatego właśnie wszystkie przyciski, no, wyglądają jak wyglądają. Jedynie się zachowały te dwa tutaj. A tak to wszystkie przyciski podpadały niestety. Go dała mi na nie, zasponsorowała mi go mama jako rekompensatę za to, że nie dała mi wyciągnąć telefonu ze śmietnika w Biedronce.
Okej. Kolejny telefon będzie to Nokia 105. Tutaj będzie 105 na bank. Nie chce mi się w sumie sprawdzać już. Ten będzie albo, jak się nie mylę, ze śmietnika, albo od cioci Teresy, bo dopiero ostatnio, od świętej pamięci cioci Teresy, bo dopiero ostatnio się skapłem, że ja mam powtórkę. Widzicie? Mam powtórkę, tylko że jedna z tych dwóch ma zepsuty ekran. To by była chyba ta ciocia Teresy, od cioci Teresy. Więc no. I kolejnym telefonem będzie taki oto Samsung GT coś tam, który ma chyba rozwaloną baterię, bo jak go ładowałem, to się co chwilę pokazywało animacja włączania, a bardziej to pasek, wiecie, nie? Jak jest ten Samsung model tutaj i tutaj się ładuje, nie? Tak? I później się włącza, nie? To on tak robił w kółko, a jak go odłączyłem, to w ogóle się nie naładował, czyli nie wiem. Go dostałem od dziadka, bo dziadek go kupił w Lombardzie. Kurde. No i... O! Teraz kolejny telefon. Taki fajny Samsung, on działa. Tutaj ma dotykowe przyciski. On jest z plusa, z tego co pamiętam. I go mi dziadek kupił też w Lombardzie na Wielkanoc. No, na Wielkanoc taki oto fajny telefon. Myślę, że dosyć rzadki, chociaż... Nie no, jest dosyć rzadki chyba. No. No. A więc tak. Kolejny telefon to Maxcom MM 140, 130, 134, a tam był MM 135. O. Tylko, że ten ma ten taki tył, a ten ma taki tył. I to są dwa inne modele. Sobie popatrzcie. 135, 134. Nie? Później jest ten telefon, który starsi widzowie też mogą dobrze kojarzyć. Zaraz wam powiem dlaczego. Jest to taki Samsung, tylko to jest Samsung SGHX 640. I tak, generalnie to było tak, że ja się wymieniłem z kuzynem Roginatorem, który też zbiera telefony, kolekcjonuje. Za niego Nokia X, znaczy C300 za ten telefon, nie? Bo on miał go od rodziców, a ja miałem X, X, Znaczy C3, nie X3, coś mi się myli. C3 miałem od dziadka, nie? I później mu jeszcze dałem pudełko, jak znalazłem, nie? Bo mi nie było potrzebne same pudełko. O, też tutaj to jest nowy nabytek. Maxcom taki MM. W sumie to i tak go będę musiał otworzyć, żeby wam coś pokazać, bo ja go kupiłem za 15 zł w Lombardzie, ponieważ ma uszkodzoną baterię. Da mi się zejść z 27. Maxcom MM 822BB. Taki telefon dla seniora z plusa, brandowany w plusie. Patrzcie. Tutaj. Cyk. Proszę. I no, sobie trzymam pod baterią paragonik, żeby w sumie zawsze mieć, nie? Taki fajny guzik, który nic nie robi zupełnie. Na początku on się włączał, ale później po ładowaniu następnym już się nie chciał włączać, więc nie wiem. Taki fajny. W sumie to jest chyba mój pierwszy telefon dla seniora, naprawdę, nie? No. I kolejna jest Motorola Milestone. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Znowuż z klawiaturą kwerty z ten wysuwana